Siema, siema widzowie, dzisiaj gram z kolegami w The Garlic Phone. No to zaczynajmy.
Dobry dzień.
Dobra, lodołamacz gramy.
Nie, dziwne ciało gramy. No bo jest słaby.
Dobra, dawaj na razie normalne na początek.
No dobra, normal.
Normalne, ale tylko jak będziesz to weź, żeby ręcznie, bo się pośmiać.
A nie, dobra. No to dawajmy jeszcze raz dziwne ciało.
Okej. <clears throat> Dobra, dziwne ciało, Sigma.
Dobra. Ja teraz narysuję.
<laughs> Oj, aj, aj.
Już Filipku się nie podnieca. O, <laughs> wiem co, tylko mi tego.
Aj, aj, aj.
<clears throat> Ale scringe'owałeś.
Oj, będzie ci żałować. Mój talent artystyczny nie może...
Dobra. Ja rysuję coś mocnego, ale wy mi to zepsujecie na 100%.
Mój talent artystyczny nie może się zmarnować na rysowanie normalnej rzeczy.
Już, już. Pięknie. O nie, bo to będzie takie długie. Nie, nie fajne. Dobra. I co by to jeszcze dodać, widzowie? O, dobra. Wypełnimy sobie to. I to. Tym. Czas na napis. O nie. Dobra. O nie, mi się ja nie lubię tak pisać. Co tam może tak? Chłopaki, co tam rysujecie? Zdradzisz mi coś?
Ja rysuję piękną rzecz.
A ty, panie Cimciochu? Panie Cimciochu! Aha. Mocne.
Siła ma skupienia.
Rysuję bardzo ładny Italian Brainrot.
No, no nie.
Nie.
Filip, zacznie się od brainrotów, a potem znowu będzie polityka.
<laughs>
Ja też na politykę wjechałem.
Dobra, piękne. I teraz rączki.
Ale mi trochę nie wychodzi ten Italian Brainrot, muszę przyznać.
No, a mi nie wychodzi nic, wiesz? I to nie tylko w tej grze.
W życiu.
Aha. <laughs>
Dokładnie.
Mi nie wychodziło pani dziewczyn.
No, nie dziwię się. Akurat w tej...
Ty już masz dziewczynę, ty już miałeś dziewczynę przecież.
Miałem.
Ale ona okazała się być furasem i nie wyszło.
<laughs>
No to spokój, stary.
Znaczy family friendly wszystko już, nie reportujcie nas.
No właśnie, tutaj nie ma żadnego hejtu.
Dobra.
Ja bym wziął, stary, ja bym wziął tak.
Tutaj nie hejtujemy, tutaj nie hejtujemy na żadną grupę społecznościową.
Zapytał się,
Wcale.
Poza furasami.
no, za późno, za późno, za późno.
Synek, jeśli ja skończę rysować to będziemy wyzywać jeszcze więcej osób, nie?
No matka.
Dobra, wiecie co, wy mnie nastawiliście, więc narysuję politykę.
No kurde, no i po ptokach.
No, wasza wina. Tylko że ja nie umiem rysować.
<coughs>
Piękne oczy, upośledzone. <laughs> Pięknie.
Kurde, no nie wiem, jak uchwycić piękno tej postaci w jej najlepszej formie.
Dobra, i piękny garnitur trzeba mu dać. Pięknie. Granatowy jakiś mamy kolorek. A w pizdu, niech będzie różowy.
Ej, kurde, bo ja nie zdążę, o kurde.
Ej, faktycznie mało czasu. Dobra, spieszymy się, widzowie.
Ty, a nie, sorry, copyright, copyright, sorry, sorry.
<laughs> Ale to wyszło u mnie. Ale mi wyszedł ta osoba. Teraz strzałeczki.
Oh shit, o kurde.
Nie, zesrał nigger. Znaczy, wiesz.
<laughs> O nie, Juliusz, family friendly miał być.
Teraz trzeba wszystko napisać.
To będą oglądać dzieci.
No wiem.
Albo i nie, nie obejrzy.
Czy...
No Julian, wiesz, bo...
Albo nikt. Będą albo oglądać dzieci, albo nikt. Prawdopodobnie to drugie.
Dobra, ja mam chyba gotowe. A moje jeszcze włoski takie dorysuję fajne. Takiego bobulka małego. No.
O kurde, jak to wyszło, o matko. Tung, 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 Sahur mi wyszedł lepiej.
Wy mi to zepsujecie. Ja się tak starałem, a wy mi to zepsujecie. Nie. Wiem, co narysuję. Dobra, szybko, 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 szybko.
Ja pierdzielę, tung, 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 Sahur był lepszy.
Szybko, szybko, szybko.
Było zostać przy tym
Ale moja postać ma fryzurę. Szybko? No dobra, dobra, dawajcie gotowe.
Dobra, może światłocień to doprawi.
Philips. Szybciej dawajcie.
Nie, ja muszę to naprawić. Muszę naprawić to, co zrąbałem.
I tak nie zdążysz. Ja pisać nie umiem.
A zrąbałem, cały rysunek.
A nie, umiem. Jednak umiem pisać.
<clears throat>
<laughs> Ale moje jest piękne.
No jest tragiczne, kurde, no nie udało mi się uchwycić nic.
Tylko że ja zrobiłem srakę i narysowałem prawie całego jego.
Nie, tragedia. Tragedia, pani, co to ma być?
<laughs> Co to jest?
O kurde.
Dobra.
Włączyłem.
Co to jest? Ja pierdolę, no kurde, no i po mnie.
I szybko.
Ja pierdzielę.
No
A ja chyba wiem, kto to. Znaczy, co to. To chyba jest Venom. Venom, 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 Venom.
Nie, to nie jest Venom, to nie jest Venom, Juliusz.
A, no to i tak.
O nie!
No to masz parent, bo ja rysuję Venoma.
Ja dostałem, kurde, jakiś ten, To mi wygląda na, nie wiem, na jakiegoś youtubera, jak, na jakiegoś Freeza to mi wygląda.
<laughs> O nie, wiem, co ty masz chyba. Ty masz chyba moje.
O nie!
<laughs> Dobra.
O nie!
Widzowie, teraz jak uda mi się to zrobić, to może będzie zablurowane, a może nie. Nie, raczej takie rzeczy nie będą zablurowane. Piękne. Piękne miało. No piękne. O.
Nie.
Dobra.
Danke.
Przepraszam.
O, nie, bo mogą mnie chyba za to zbanować. No to trudno, będą piękne. Jak coś, widzowie, nie zgłaszajcie, to jest wszystko w formach F.
No właśnie, to wszystko dla żartów, prawda?
Dokładnie tak.
Tak jest.
Znaczy no, możecie zgłaszać, jak jesteście furasami, tak was nie lubimy.
Wszystko for fun, jebać furasów, wszystko for fun.
Nikt was nie lubi. No właśnie.
Mhm.
Tak, tak.
My i tak nie płacimy podatków.
Co to jest?
Tutaj muszę mu jaja doczepić.
<laughs>
<laughs> Znaczy co?
O kurde. O kurde.
No i
No i cały family friendly poszło się rąbać.
Jest jeszcze plan B. Czyli kolaboracja z Wojanem. <laughs>
O nie! Jesteś okropny i dlatego cię lubię.
Albo przywrócimy Vito i Bellę z jego albo... Ej, nie, ej, patrzcie.
O, tak, tak.
Albo połączymy siły z Vitą i Bellą <laughs> i pomogą nam tworzyć miniaturki.
Uuu.
Dobra.
Tak, tak. Mi to na pewno pomoże.
Dobra. Muszę swoją specjalność dorysować tutaj. Czyli takie piękne coś.
No nie, ja wiem, co to jest twoja specjalność.
No.
Ale błyskraka dostałem.
Kogo?
Nie przyjdzie. Już wiem, czemu masz pałę z Englisha.
Nie mam pały z Englisha. Bo mamy dwie!
No to co masz?
to właśnie powiedzieć, że ma dwie.
O kurde.
Makę, ba, makę. O kurde.
Poznajcie Jessica.
Ej, POV 2022. Makę, ba, makę, byrla.
Mhm.
Ej, Filip.
No.
Jesteś bardziej Sawesta czy Kumulala?
Bardziej bym powiedział, że Sylwester, wiesz.
No i Sigma. A ty, Julianku?
Kumulala, kumula, savesta.
Jesteś bardziej Kumulala?
Kumulala.
O nie.
Ej, dobra, dobra, zrobiłem takie... Dobra, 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 to wydaje mi się, że przejdzie. Nie wiem jak, ale to przejdzie.
No, ja wiem, co zrobiłem źle w moim rysunku, bo bym dodał kilka rzeczy.
Dobra, dodaję rękę, chociaż wiem, że to nie jest zawsze dobry pomysł, jak widzisz już jedną rękę, ale dodam drugą.
Wszystko.
A wy, widzowie, jeśli chcecie więcej takiego kontaktu, to dajcie lajka, suba i sub...
Ale ten frizm ale ten frizm ma brzucha.
Wiecie. Like and subscribe.
Piwny brzuszek normalnie.
What a shit. Dobra.
Wiem! Hi, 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 hi.
Dildo, dildo, masturbini. Nie, źle.
Co kur...
Już? Nie zdążę. No nie zdążę. Wszystkie grzybki. Tutaj zapomniałem o najważniejszej części ciała. O, oh yeah.
No nie!
Dobra.
Julio, ogarnij się!
<laughs> Ja dosłownie las narysowałem.
A.
No, las pełen grzybów. <laughs> Szybko. I no nie, bo to będzie brzydko.
Straciłem wiarę w ludzkość.
O, jeszcze.
Juliu.
Ja też straciłem wiarę w siebie. Pierwszy raz zrobiłem coś naprawdę nie tego.
Gdy pierwszy raz coś zacząłeś robić z Juliuszem.
Nie, coś naprawdę złego pierwszy raz zrobiłem.
O, dobra, pięknie. Ej, faktycznie ktoś...
Nie kłam.
Dobra. Oj, to będzie team...
Nie kłamę, naprawdę, to jest takie złe, ja nie wiem. Ja to przez przypadek zrobiłem, ja w ogóle nie myślałem, ale to zostawię, bo
Patryk, jak zobaczysz
Dobra.
będzie beka.
moje, to i tak
Jak oceniacie, widzowie, dół?
Oj, bracie.
O nie, ktoś mi to zepsuje. <laughs> Co to? O, wiem, kto to chyba.
Matko, co to jest? Co to kurde jest?
Widzowie, to jest chyba on. To chyba on jest, prawda? Albo ten.
Co to jest? Ja nie mogę, no co to mi daliście, kurde?
Albo on, widzowie. On albo...
Nawet nie wiem, które to jest ciało.
To on albo on chyba, widzowie, wiecie?
nie zepsuj tego.
Nie ma szans, że tego nie zepsuję.
Dobra.
Mogę to tylko naprawić.
Pięknie.
Nie mam pojęcia, co to miało być, ale wiem, co...
Chodź. Nie, dobra. Dobra, widzowie, ja się postaram.
Dobra, moja terminologia jest taka. Nie mam pojęcia, co to miało być, ale wiem, czym to miało nie być i właśnie to narysuję.
Nie.
<laughs> Ha, tak, tak.
Dobra, może ja nie umiem rysować, ale to będzie w miarę ładne. Choć już wygląda jak sraka, niemowlaka.
Już.
Dobra, pięknie. O, tu takie głębokie dałem? Dobra. Pięknie. O nie, tego nie widać. Dobra, wypełnimy. I więcej zielonego. Grubsiejszy. Bardziej w kształcie Filipa.
O ty.
Mała. No.
Nie wyzywaj dobrych ludzi, Filip.
To ciebie może wyzywać.
Dostajesz permanentnego bana. Na srakę. Dobra. I on tutaj będzie stał na tym. Ta nasza postać. Pięknie nóżki. To chyba jest postać z takiej jednej gry. Niestety nasz musiał będzie mieć krzywe nogi. I tutaj damy tabliczkę z napisem.
Dobra.
Tabliczka z napisem love.
O nie, ale cringe.
Ja nie mogę.
Dałem ci kamień wielki love, no bo kwiaty szybko schną.
Synek, powinieneś mieć ksywkę cringer.
Jedyne co ci mogłem dać to kamień z napisem love.
Już, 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 nie robimy kolaboracji.
Dałem ci kamień z napisem love, no bo kwiaty szybko schną.
No już.
Jedyne co
Uspokój się.
Dostaniesz bana za cringe i za copyrighty.
No właśnie.
mogłem dać to kamień z napisem.
Zamknij jadaczkę. Dzięki.
Dałem ci kamień!
<laughs> Minus jeden członek.
Dałem ci kamień z wielkim love.
Halo, Elon Musk, minus jeden członek na tym serwerze.
No bo kwiaty szybko schną.
Ej, no serio, dostaniesz zaraz bana.
Dobra. Der. To.
Jak mówiłem. Dobra, ale wiedzcie na pewno, że nie narysuję stópek.
Pięknie. Pięknie, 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 pięknie.
To mogę wam zagwarantować, że nie narysuję stópek tym razem.
O kurde, jednak nie pięknie. Ale ładnie.
O, biegnie, biegnie, biegnie. O Jezu, ale jebło.
Nie przeklinaj! No Julia!
Przepraszam.
No właśnie, masz większy.
Dałem ci kamień z wielkim love, no bo kwiaty szybko.
Dobra, Filip, wiesz, co robimy?
Co?
No bana mu dajemy.
No.
Ale mój będzie miał stópki bohater.
Bohater komiksu o dwóch kropkach.
<laughs> Dobra, no już Julian, nie rób kolaboracji.
Szczerze? A w ogóle zapomniałem. Przez chwilę zapomniałem, co ja narysowałem w pierwszej rundzie i sobie to właśnie przypomniałem i sobie właśnie uświadomiłem, że tragicznie zrobiłem i nie wiem, jak wy daliście radę cokolwiek z tego zrobić.
Dobra, dawajcie, oceniamy już. Dobra, dawajcie gotowe szybko już.
Nie mogę teraz! Kończę, muszę szybko to zrobić. Kurde, więcej czasu bym potrzebował, bo nie zdążyłem totalnie.
Ile trwa to?
Kurde.
No kończcie to już.
No dawajcie już.
Nie wiem, co ja zrobiłem.
To sraka trwa minutę, ty gówno. To ile to ten cały zegar trwa? No, dobra.
No kurde!
Coś ty zrobił.
3 sekundy ma. <laughs>
O nie! O nie, o nie, o nie, o nie, o nie!
Nie!
He, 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 he.
Niemiły jesteś
Miałeś robić, żeby samemu to robić, Juliusz.
<laughs> No, niezłe.
To wszystko okazało się pacynkami.
Juliusz, ty miałeś robić, żeby to samemu było.
Co?
Sam to. Wiesz, co chodzi.
Nie umiem tam, co ty gad... O nie, ja to zepsułem na maksa. Ja i...
Boneka Ambalabu.
O Jezu.
Nie! Dlaczego? Co ty robisz?
<laughs>
Dlaczego? Co ty masz w głowie? Co to jest?
Co to jest?
Co macie w głowach? Ja pierdolę.
<laughs>
Moja boneka Ambalabu.
Dobra, dawaj kaszojad.
O nie, o nie, o nie.
O nie, ja do tego nogi rysowałem.
Ogólnie.
O nie!
O nie.
O nie!
<laughs> Dirtowice.
O nie! O nie, o nie, o nie. Patrzcie na koszulkę, panowie, patrzcie na koszulkę.
Dobra, moim zdaniem mega mocny odcinek dzisiaj, jakby co to było na tyle. Nara widzowie, siema.